Zaśpiewała jeden z najsłynniejszych świątecznych przebojów wszechczasów, a zginęła w sposób, który wstrząsnął całym światem. Kristy Maccoll poświęciła własne życie, by ocalić swojego syna, ale to, co się wydarzyło później, ujawnia szokującą niesprawiedliwość.
Już Ci o tym opowiem, a Ty w międzyczasie napisz w komentarzu Gary, bo mam dla Ciebie prezent.
Kristy Maccoll była brytyjską piosenkarką, jej kariera nabrała tempa w latach 80., a w 1987 roku zaśpiewała razem z Shane'em McGowanem utwór Fairy Tale of New York. Jednak w grudniu 2000 roku jej życie zakończyło się tragicznie. Kristy przebywała na wakacjach w Meksyku, zabrała dzieci na nurkowanie przy rafie Hanakana. Po wynurzeniu się z wody zauważyła nadpływającą z dużą prędkością motorówkę, a jej 15-letni syn znajdował się bezpośrednio na kursie łodzi. Kierując się instynktem matki, Kristy zepchnęła go z toru, ale sama została śmiertelnie potrącona. Zginęła na miejscu wskutek rozległych obrażeń głowy i klatki piersiowej. Łodzią sterował mężczyzna o imieniu Jose i przyznał się do winy. Jednak świadkowie wskazywali, że to nie on siedział za sterem. Według zeznań łódź poruszała się znacznie szybciej niż podawano, a Jose prawdopodobnie został opłacony, by wziąć winę na siebie. Został skazany za nieumyślne spowodowanie śmierci na zaledwie 2 lata więzienia, ale później wyrok ten zamieniono na karę grzywny.
Tak jak wspomniałem, mam dla Ciebie prezent. Napisz teraz w komentarzu Gary, aby go odebrać.